Geralt z Rivii. Wiele razy słyszałam o twojej śmierci.
Wybacz, ale nie pamiętam twojego imienia.
Biała Rayla. Co tu robisz, Wiedźminie?
Nic nadzwyczajnego. Zabijam potwory.
Nie widziałeś elfiego komanda w okolicy?
Nie, nie widziałem. Raczej.
Uważaj na słowa, Wiedźminie. Nie jesteś nietykalny. Jeśli dowiem się, że współpracowałeś z wiewiórkami...
Grozisz mi?
Nie. Próbuję uchronić przed poważnym błędem. Błędem, którego konsekwencje mogą cię przerosnąć.
Ty też nie popełnij błędu. Nie jestem zagłodzonym elfim gówniarzem. Potrafię się bronić.
Wiem. Wiedz, że Wyzima stoi w ogniu. Nie ludzie wyszli na ulicę, trwa wojna. Te biedne, zagłodzone elfy mordują ludzi dziesiątkami. Jestem tutaj, by zatrzymać resztki komanda dowodzonego przez Toruviel Epsichiel. Nie powstrzymasz mnie. Wiemy, że są w wiosce. Wzięli zakładników. Niebawem ruszamy do szturmu.
Pogadam z elfami. Może przemówię im do rozumu.
Zygfryd ręczył za ciebie, więc i ja ci zaufam. Dzięki waszej interwencji w banku wiewiórkom nie udało się zdobyć złota na broń i jedzenie. Są osłabieni. Wątpię, by cię wysłuchali, ale kto wie. Możesz im powiedzieć, że jeśli złożą broń, czeka ich sprawiedliwy sąd.
Spróbuję ich przekonać. Czekajcie, dopóki nie wrócę.
Masz moje słowo.